Hej, witam was w kolejnym odcinku Oxygena. Nasi budowlańcy dzielnie pracują nad tym, żeby wreszcie zrobić nam działający system obgryzania regolitu. Tak, tak go będziemy nazywać, a ten dostał udaru cieplnego z wrażenia, aż widzę. O, ładnie tutaj idzie budowanie. Um, no niestety jest trochę problem z dostępnością tlenu w tej okolicy, trzeba by im dać kombinezony, ale myślę, że jakoś damy radę. Najwyżej na raty będą budować, trudno. O, te trzy to już w ogóle mają stal. Bardzo ładnie. Cóż mogę powiedzieć, no. Pięknie im idzie. Choć bardzo powoli. <laughs> To tak, to na pewno. Mm, cały czas widzę, jest zasypane tutaj. Mało mnie to zaskakuje. To wszystko jest do rozebrania w zasadzie. To też. Mm, cóż, trzeba będzie czekać, aż to ogarną. Ale coś nie widzę, aby im się spieszyło. Da, tutaj nie sięgną z budowaniem. Dlaczego? A, no tak. Bo zaczęli rozbieranie od najniższego, o tutaj, od drabinki. Więc nie dziwię się, że im to anuluj, anuluj, anuluj drabinki, anuluj rozkręcenie tej drabinki, anulujcie ogólnie rozkręcenie drabinek. Mogą być przydatne w sytuacji, kiedy chcemy je wykorzystać, aby gdzieś dotrzeć. To za to możecie zdekonstruować. O, całe. Ale oczywiście zostawiamy tu i zostawiamy tam. I to mi rozkręćcie. Halo. Halo, gro. Proszę mi nie szkalować płynności. Dziękuję bardzo. To też dekonstruujcie i... Czy tutaj będziemy schodzić? Nie wiem, nie wiem. Choć się domyślam, że pewnie kiedyś. Baterie. Baterie póki co chyba dają radę. Tak, są prawie że na full i się ładują. Um, Okej. Już nie mamy alarmu nagle. E, tutaj jest ustawione, aby szlam ładowali. Super. Ciekawe, czy działa. Nie. No cóż. Zawsze coś. Ale ciekawe to jest, że można tak sobie ustawić płytkę i ona normalnie magazynuje mi itemy. Niesamowita sprawa. Eee, tysiąc kilo szlamu mam. To jest bardzo mało. A nawet trochę bardziej niż bardzo mało. Eee, dlatego bym rozkopał... Tutaj mieli się wkopać, tylko coś im nie idzie moim dupykantom, widzę. Mm, jeśli chodzi o jedzenie, to mamy tylko dwieście tysięcy kalorii. Dlaczego? Proszę powiedzieć dlaczego. Tutaj, no tak, pszenica ledwo wszędzie, bo jest jej gorąco. To małe zaskoczenie akurat. Um, Tak, tutaj ładnie się chłodzi. Cały czas pompuję, żeby chłodzić to. Tutaj ostatnio było osiemdziesiąt stopni, teraz jest... A, osiemdziesiąt trzy. Nie no, zajebiście. <laughs> Robi się cieplej zamiast zimniej. Ojejku, jejku, mam pomysł. Eee, dość ryzykowny, zaznaczam. Ale lepszego nie mam. Mianowicie zrobimy wenta tu. Ja, tylko went w tym miejscu to by nas kosztował masę yy, poparzonych człowieków. A jak zrobimy dojście od lewej albo od prawej, to nam się w ogóle to zleje wszystko w tym miejscu. Hmm. Jak go tutaj zrobię, to mi ten gaz wypchnie. Dobra, wiem co zrobię. Zrobię tak. Zrobię tak, żeby ten gaz tutaj musiał zostać i nie miał opcji uciec. Albo wręcz... Nie, tak nie zrobię. Tak zrobię. I zrobię rurkę. I chyba ponownie narażamy moich duplikantów na krzywdę, mam wrażenie. Ponownie będę musiał to zrobić. Um, no ale nie widzę innej opcji na ogarnięcie tego. Może zrobimy tak. Tutaj anulujemy. I tą płytkę też anulujemy. Anuluj, żeby oni tutaj sięgnęli. Bo nie, nie jestem pewien, czy sięgną, czy nie. Możliwe, że będzie trzeba jeszcze jedną drabinkę dokładać, a to by było przykre. I priorytet alarmowy na tych rzeczach. Zapraszam. Nie mamy chwilowo za bardzo chorych w łóżkach leżących, więc możemy sobie pozwolić, no osiemdziesiąt procent to jest najmniej jak mają, więc zróbmy tak, niech ta y, chłodna woda mi skapuje tutaj, tutaj najbardziej potrzebuje, tutaj się może kisić nawet dziewięćdziesiąt dziewięć stopni, byle tutaj było chłodno. Nie musi w tym miejscu być. Tutaj jest najwyższy priorytet chłodzenia. Czy tu w ogóle widać jakąś różnicę? No, tak średnio bym powiedział. Nic tutaj się nie dzieje. Eee, tak, tego nie sięgną, ok. Drabinka i ona wypadnie tutaj. Mm, ja nie ufam, ja zrobię drabinkę tutaj zamiast tego, bo z tej drabinki tutaj sięgną, a jak zrobię ją tutaj, to mogą się o tę skałę głową zablokować i nie przejść w ogóle. No dobra, kto tu biegnie teraz? Robić natychmiast? Kopka, dobra, idą. Idą moi dupakanci. Dobrze. Pięknie. I pilnujemy, żeby nikt się nie ugotował w tym odcinku. Nasz cel to utrzymać trzydziestu dwóch dupakantów. Dupykantów. To, to, to świadczy o ich użyteczności. Dupakanci. Bo o kant dupy wiecie.
Dobra. Ten przyszedł y, i poszedł. Od razu. Instant. Dobra, spacz i kopka. Wy pierwsi lecicie do szpitala. Eee, jeszcze do starego skrzydła. Kopka i spacz. Okej. Patrzymy dalej. Kto tam się ładuje? Dobra, teraz wchodzą osoby, które mają niezerową prędkość ruchu. To dobrze. Cieszy mnie to, że potrafią się przemieszczać z miejsca na miejsce, a nie tylko stać. Dobra, coś zbudowano i rolniczka i farmbot. Dobra, kolejna para poparzonych. Ojej, kopka to w ogóle tutaj siedzi i się dusi, widzę. Rolniczka i farmbot, tak. Um, e, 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 tutaj farmbot, tutaj idzie... Halo. Rolniczka, dobra. Jak zapchamy łóżka, to najwyżej anulujemy. Rolniczka i farmbot. Dobra. Rancho i opełatą oraz zapasowa i kucharka. Idą aż cztery osoby teraz. Czy tutaj w mnie jest za gorąco? Ile tu jest stopni? Fajnie, ale mnie interesuje temperatura. Ponad sześćdziesiąt. No to jest gorąco bardzo, ale nie aż tak tragicznie. Dobra, tutaj zrobili. Super, nie będzie trzeba wchodzić na tę drabinę już więcej, jak tylko sięgną jeszcze tu. Dobra. Ej, ładnie, naprawdę ładnie idzie. To teraz, yy, skoro tutaj sięgają, to ja bym jeszcze prosił Tyla w tym miejscu. Też na alarmie. Pyk, dobra. Zapasowa kucharka. Czy ja mogę was wszystkich stąd tak komisyjnie wypierdzielić? By było fajnie. Opełatą. Czy jest opełatą tutaj przypisany? Opełatą, zapasowa i kucharka. Dobra, ktoś tam chyba jeszcze był, ale no pogubiłem się. Jest. Kucharka. Zapasowa. Um. Halo, opełatą? A jest opełatą. I jeszcze rancho jest ranny. Okej. Okay. Ten rancho to ma siedemdziesiąt parę procent niby. Dobra, to zostawiamy i naukowca też. Bo nam się jeszcze te łóżka przydadzą. Dobra, puszczamy. I dalej pilnujemy. Nikt tutaj nie może dzisiaj zginąć. Ty nie idziesz tu, żeby tracić H P jak głupia. Tylko idziesz tu. Dokładnie tak. A ty, kucharko, idziesz, nie zgadniesz, tutaj. Dokładnie. Jeśli zgadłaś, to gratuluję. Jak nie, no to nie dziwi mnie. Sparmer absolutnie nie ma opcji. Ty tam wejdziesz i rzucisz kamieniem o ziemię. Won mi stąd. I nie wracaj w to miejsce. Eee, tak. Dostawaczka jeszcze idzie.
Dostawaczka, czy ty jesteś... O, ty jesteś szybka, dobra, to ty wyrobisz. Ty normę wykręcisz, dzienną, a nawet tygodniową teraz, mam nadzieję. Dajesz. Dobrze. Aha. Cóż, niską masz normę założoną, przyznam, niską, ale jakąś jest. Y, rancho. Rancho to spierdzielasz tutaj i już mi tu nie wrócisz więcej. Rancho. Czy Rancho nie miał przypisanego aby? No gdzie jest Rancho? Halo? Rancho? Ej, no co się dzieje? Jest Rancho. Tu. Teraz. Idziesz. I nie wracasz. Muszę pilnować każdego cymbaliera, który tam lezie. No, halo. Dostawaczka, nie jajcuj. Tu idziesz. Dobra, kto mi tu idzie w prawo? Czyścicielka, dobra. Idź czyścić. Ona powinna być dość szybka, więc powinna dać radę. W teorii. Picasso i Kopka wraca. Kopka. Ja cię stąd wykopkam zaraz. No i tak muszę właśnie ich pojedynczo wyłapywać i odsyłać. Jak najdalej stąd. Tu. O, tu. Zobaczycie, nie ma. Kopka głupia. Już chcą się zabijać. Wszystko, co tylko mogą, robią, żeby umrzeć jak najbardziej. Jak najszybciej, jak najskuteczniej. <clears throat> Dobra, zostały dwie rurki i węcik sam. Picasso jest diabelnie wolna. Czekajcie, mogę jej dać jakiś skill? Gdzie jest Picasso? To jest alfabetycznie, więc ona będzie gdzieś pod ko tutaj. Yy, o! Jesteś lepszą dekoratorką teraz. Pyk i nie starczyło mi na atletykę dla ciebie, no ale masz przynajmniej masterworking, więc masz po co żyć. Jesteś lepszą dekoratorką wnętrz niż byłaś jeszcze chwilę temu. Woźny też idzie. Woźny nie jest bardzo szybki, więc zobaczę, czy mogę mu woźny na samym dole. Jest. Czy mogę ci... A ty już masz zwiększone. No to dziwne. Dobra, idziesz. Picasso to coś czuję, za dużo tutaj nie podziała. Picasso, woźny, kucharka. Wypierdzielaj. I nie chcę cię tu więcej widzieć. Pyk. Dziękuję, do widzenia. Następnie czyścicielka. Czyścicielko, idziesz tu. Tam. O, tu. Dobra. Mm. O.
O, o, dobrze, dostarczył i, i nie buduje. Dobra, teraz tak, Picassa, nie idziesz na tę drabinkę się dusić we wrzącym chlorze. Idziesz tu. Niekoniecznie kłaść się, ale na pewno idziesz tam. Yy, kto tu jeszcze jest? Tutaj jest jeden, który wychodzi właśnie. Jest to woźny. On całkiem ładnie sobie poradził, pomimo że dostał pewne obrażenia. Więc idzie oczywiście, nie zgadliście, tu. <laughs> Dobra. Kto idzie w tę stronę? Spalnik. Ten spalnik to już H P nie ma w tym momencie. No właśnie, i idzie tego powietrza zaciągnąć. Idzie woźna, dobra. Woźna idzie i jak ten sp... No co za głupi sracz. No co za debil. Gdzie ty idziesz tu? Won. I nigdy więcej masz tu nie wrócić. Tu, typie. Zobacz, czy cię nie ma tu. Zapraszam. I won, nie wracasz. O, muszę ręcznie przypisywać, kto ma daną rzecz wykonywać, naprawdę. Czyścicielka, Picassa i woźny. Wy tu. Łóżka zajmujemy po kolei. Mm, dobra. Leci woźna. Chyba mam więcej niż jedną woźną, tak coś czuję. Farmik też leci, dobra. To są zawodnicy, którzy powinni ogarnąć, o ile przestaną stać i się trzeć w miejscu. Suffocating. Kto się dusi? Picassa. A spać się... A nie, myślę, że spać się ze sika, a tutaj po prostu jest ten. Dobra, Picasso zaraz będzie w miejscu, gdzie jest y, tlen. Tak. O Jezu, jaka ona jest diabelnie powolna. O, mam nadzieję, że ktoś ją podniesie, jeśli się wypierdzieli z własnej głupoty. Dobrze, farmbut, pięk, farmik, znaczy. I ostatnia rzecz, błagam naukowcu, zrób to. Żeby już nikt nie musiał przychodzić. Dobra, mniejsza. Ktoś będzie musiał przyjść. Yy, to tak, ty lecisz tu. Od razu. Yy, kolejny farmik. Ty nie jesteś farmik. A ty jesteś farmik, tylko ty masz kreskę do tej, bo ty tam idziesz. Dobra. Idziesz tu. I ostatni naukowiec. Naukowiec to się ledwo co zdążył, a jednak trochę. Dobra, <laughs> chciałem powiedzieć, że ledwo co się zdążyło parzyć, ale no. Zrewidował moje poglądy w tej kwestii. Jedzenie jest świeże, tylko czemu leży na ziemi do ciężkiej, nielekkiej? To jest moje pytanie. Dobra, i kto lezie dokończyć? Bob. O, no to zajebiście. Zawodowy budowniczy. No i G G, ukończone. Bardzo się cieszymy.
O. Tutaj ten gaz nie wyjdzie z tej kieszonki, on będzie tutaj tkwić. No, czemu nie konstruujesz? Ile tego złota? Jeszcze dwieście kilo. Bez przesady, że ten... R... Widzę cię. Kopka, widzę cię. Wypierdzielaj mi na drugi koniec mapy. Jak nie ogarniasz, to muszę cię eksmitować stąd. Tak, żebyś już nie dała rady wrócić przed końcem budowy. Czekajcie, muszę pilnować, kto tam włazi, no bo widzicie, im mniej mają H P, tym bardziej się tam wpieprzają. Za wszelką cenę, byle tylko zdechnąć. O, budowniczy. Kurde, no jakim cudem pięćdziesiąt kilo doniósł? Jakieś grosze, ułamki, no. Dobra, siedzę tu. Zobaczymy, czy tutaj w ogóle traci. Tak, traci H P, no to won. Wynosisz mi się stąd. Tu. Tu se pooddychaj, ciołku. A wręcz ciole. Jakiś... Serio, budynek został uszkodzony. Chciałem zobaczyć, który to. Tu. O, co mnie obchodzą te drzwi. To nawet nie są moje. <laughs> Niech sobie będą. Hmm, tutaj na razie nie patrzę, zajmę się tym potem. Hmm, szkoda, że tutaj mi tyle ropy wpłynęło. Tutaj ogólnie będę musiał ją trzymać chyba. Ale to no na przyszłość. Na razie się nią nie zajmujemy w ogóle. Yy, ja, tutaj. O. Kto tu lezie i jak bardzo ranny? O, doktor. No, doktora to lepiej nie wysyłać w takie miejsca, no ale już dobra. Leci ze złotem. I biegaczka. No, czemu biegaczka tam nie mogła polecieć? Tylko musiał ktoś, kto nie jest aż tak szybki. Ale dobra, no schodzi. Ewidentnie schodzi. Pytanie, czy na zawał. No nie, siedem i osiem kilograma brakło, serio. Dobra, rafinernik dokończ, błagam to. Doktor i rafiner... Dobrze, budujesz. Błagam, rafinernik, ukończ to, nie wychodź przed końcem. Masz tutaj dużo tlenu obok, po prostu daj radę to zrobić. Kuźwa, no nie. No po prostu kuźwa, no nie. Dobra, rafinernik. Idziesz tu. Doktorowi wyjątkowo pozwolę wejść, no bo już jest prawie ukończone, tylko niech wejdzie i dokręci. No bo ile można. Pilnujemy twoich hapeków, przyjacielu. Dobra, doktor, ty nie idziesz tam na górę, ty idziesz tu odetchnąć w tym miejscu, w żadnym innym. I wreszcie możemy rurki ogarnąć. Rurki. Tak. I tu. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać, kiedy zacznie wpuszczać mi w to miejsce solankę. Taką fajną, pięćdziesięciostopniową, chłodną. Na te standardy to wręcz zimną. I myk.
osiemdziesiąt dwa stopnie. Zobaczymy, co się stanie, jak jeszcze trochę spadnie temperatura. osiemdziesiąt dwa, jeden i dziewięć, jeden i osiem. No, no, no to, to ta różnica w temperaturach się na pewno rozprzestrzenia i dlatego tak wolno się zmienia. No i plus tutaj mamy tysiąc kilogramów, a leci dziesięć. No więc dziesięć kilogramów o temperaturze pięćdziesiąt kontra tysiąc o temperaturze osiemdziesiąt. No to oczywiście, że to się tak łatwo nie wymiesza. To jest sto razy więcej wnosi temperatury niż to, więc skoro trzydzieści jest różnicy, no to zero przecinek trzy stopnia powinno takie dziesięć robić tysiącowi. Tak pi razy drzwi. Mogę się mylić i z pewnością tak jest, ale tak wynika ze wstępnych obliczeń niepopartych yy, nawet matematyką. Bo ogólnie ja mało matematyczny jestem, musicie mi wybaczyć. Ile tu tlenu mamy? A ile slime lunga my tu mamy? Ho, ho! Ale narypane, Jezu, ale źle, jak to? Ten tlen to coś czuję tylko do tego będzie szedł, nie? Do syntetizera. Ale w sumie mogę już poprowadzić rurociąg. Pyk. I tak. Tu. I tu, tu. I tu. I tu, i tu, i tu, i tu, i tu, i tu, tu. Dobra. Jest. Zajebiście. W sumie zrobię tak i odetnę go tu. Pyk. Dobra. Yy, czy tu wszędzie sięgną? Tak, wszędzie sięgną. Zajebiście. Zajebiście, że dadzą radę to zrobić. Tutaj niech już porobią, to będzie, ta drabinka jest o jeden w bok w stosunku do tego, gdzie powinna. Pyk. Kopcie tu. Natomiast drabinka idzie w miejsce to. Nie tam. Dobra. Um, cieszę się, że tym razem nikt nie zginął. Temperatura? O, już osiemdziesiąt dwa stopnie ładne spadło. Całkiem fajnie. Tutaj jak się ochłodzi, to wreszcie ten tlen będzie szedł sporo chłodniejszy. On do jakichś, nie wiem, pięćdziesięciu stopni, mam nadzieję, się schłodzi z tych sześćdziesięciu siedmiu. I będzie faktycznie wreszcie dało się mówić o działającej farmie pszenicy, bo na razie to ta pszenica w większości jest uschnięta. Um, nowego duplikanta mi chcą wcisnąć. Zobaczmy, co mają do zaoferowania. Jest researcher świetny, dość dobra kopaczka, trochę węgla i poliester, poliestrowy sweter. No, myślę, że Węgla nigdy za wiele, I guess. Więc robimy. Tego węgla to naprawdę moglibyśmy piecyki na niego porobić takie awaryjne, żeby pracowały. W sumie to nie jest głupie, ale i tak jeszcze zamierzam panele słoneczne machnąć, więc yy, no trochę mi się to gryzie, koncept jeden z drugim. Brudna woda, brudne lodopłytki. Zapraszam robić. No, w sumie tego brudnego lodu już nie jest tak dużo więcej. Pyk. I... I... Dziewiątka. Dobrze. Oho, ktoś zaraz przyjdzie lód do, donieść. Jak nie teraz, to za chwilkę. A ile ma ten tlen? trzydzieści jeden. No to trochę za gorący, bo to jest chyba do trzydziestu pięciu? Ile ty masz, przyjaciółko? Nie, do trzydziestu. A no to nic dziwnego, że jest za ciepło, jak ten tlen nawet wlatuje za ciepły. A jaka temperatura otoczenia? No dwadzieścia dziewięć, trzydzieści. Kwestia może tego, że gorącą wodę ci jeszcze przynoszą. Halo, sałata! Kur... sałata. Teraz zabieracie sałatę, nie zostawiacie jej nigdy na ziemi. Ona jest już w połowie zepsuta, ogarnijcie downa, błagam. Sorry, no ale no ile można? Ile można się użerać z tak głupimi dup-, dupakantami? O, tu już niektórzy się wyleczyli, fajno. Zobaczmy, kto jest najciężej ranny. Oj, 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 oj. Czemu mam kilka osób poniżej sześćdziesięciu pięciu? W tym doktora. No doktor to akurat wiem, bo on tam dwa razy wchodził do strefy zero. Ale no. No i dobra. Już zapchamy wszystkie łóżka. Bob i dostawaczka. Pyk. No dobra, do dziewięćdziesięciu procent was, y, podciągniemy. Wszystkich, co nie mają. Hmm. Teraz pora obiadowa, to znowu będą to znowu spadnie mi ilość kalorii, ale i tak jest wyższa niż była. A guzik, prawda, ty zjadłeś dobre, cymbale. Durna animacja zepsuta. Zje- jedzenie najwyższej jakości, ble, jakie niedobre, no. A jedzenie ma klasę super. No, no, sio. O, a ten ma great meal, no i spoko. I co? Też obrzydliwe? No, jednak nie, widzisz. Czyli jednak się dało zjeść. E, tu w trakcie obiadu spada mi ilość tlenu. Um, bakterii nie ma. Ok, więc mogę zrobić tak. To kopiuj tu. Niech tutaj będzie. Niech wpuszcza mi tlen. A jak w ogóle dekor wygląda? Nie farming, tylko nie pokoje, nie światło, dekor jest. Tutaj jest całkiem znośny. Tutaj jest oczywiście gówniany. A te nic nie wnoszą praktycznie. Z minus sto, a te dodają tylko kilka punktów.
Hmm. No, przeliczyłem się. Myślałem, że więcej trochę to da. Ale nie daje. Niestety. A tapety jak z tapetami? Czekajcie. Drywall. Dekor plus dziesięć. Ty dajesz plus dwadzieścia procent dekoru, a ty? Hmm. Jakby tutaj dać jakieś tapety na samo to przejście, mogę zrobić tak. O. Tapeta i druga tapeta. Hehe. Ale to fajnie brzmi. A wygląda jeszcze śmieszniej. Bzzt. I tapeta ciągnięta po całej bazie. Jak nie, jak tak. Dobra, e, temu dam temu. Halo. Mopowaniu damy alarmowy. Niech ktoś tu szybko wyciera. Może się uda nieco więcej wody pozbyć niż tylko tej odrobiny, która tutaj faktycznie jest. To twierdzi, że to jest trzysta dwadzieścia kilo solanki. No to ciekawe, czy to mopem zbiorą. Zobaczmy. Ła, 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 ła. Magia się dzieje. Dobrze. Bardzo lubię, kiedy tak mi się udaje wyhaczyć pomieszane różne ciecze, bo można dzięki temu łatwo się pozbyć i obniżyć nawet poziom wody. Teraz ta z lewej spływa, ale dajemy radę. A tutaj może na przykład jakiś bloczek jest nie tej wody, co powinien. Halo, halo. Poproszę. No jednak nie. Ale trzy różne rodzaje wody się udało zapakować. No widzicie. Super. Dobra. Em, tutaj grzyby. E, grzyby zaczęły ładnie rosnąć bezpośrednio przy rurce, która je chłodzi, ale te dalej, dalej nie chcą. Dalej, dalej, tak. Dalej, dalej grzyby gadżeta. Jaki wy macie zakres? Do trzydziestu pięciu, a tu jest czterdzieści siedem. O Jezu. Co wam się tu dzieje, maluchy? No to już tym jest lepiej. Te są tylko nienawożone z jakiegoś dziwnego powodu. Bo szlamu chyba brakuje. Tak, szlamu jest sześćset kilo. Musimy szybko kopać szlam. Um, priorytet dziewiątka, zapraszam. Pyk. Kopiemy szlam. Profesjonalna kopalnia szlamu. Ruszamy. Um, nawet jeśli ta woda spłynie, to zatrzymają ten zbiornik. Nie dopłynie mi tutaj do biobota. No bo tutaj nie wiem, czy się wszystko wciśnie stąd. Chyba nie. Dobra, myślę, że w tym miejscu na dzisiaj się zatrzymamy. Jutro będziemy kontynuować kopanie. O, Picassa, witam. Będzie trzeba też przyjrzeć się ilości puftów, żeby wyrabiały normę i produkowały mi ten szlam. Ale póki co dziękuję wam bardzo za uwagę i widzimy się jutro. Cześć!